Cześć, cześć widzowie, witam w kolejnym odcinku ze SpongeBob The Cosmic Shake. Więc tutaj ja byłem w poprzednim odcinku, no i Twitchy Wiedźma się okazała jakby naszym wrogiem, czy jakoś tak. O nie!
O, krewetka!
O krewetka.
Czary mary, ślamazary.
Kurczę, no Twitchy.
Nie ruszaj się, tancerzu. O sosie!
O sosie. Kurczę.
Nie rób smacznego!
Też mówię smacznego. O kurczę. Nie, nie, help! To jest za dużo celów, które mnie atakuje.
Bardzo Nie ruszaj się, tancerzu.
Help, help, help. La, la, lel.
O, krewetka! Czary mary, ślamazary.
Czary mary ślamazary.
To obroni mój zadek.
Niech to. Czas to niech cię tu piecze.
Ten taniec będzie mój. Palić to!
Pyk.
Ten taniec będzie mój. O, proszę!
Nie, nie, nie. Pyk. Niech to, no nie udało mi się. Ale bardzo ta Twitchy przeszkadza.
Nie ruszaj się, tancerzu.
Będę się ruszać.
Smacznego!
Dopóki stąd sobie nie polecisz, wiedźmo. Oj. Pyk. Nie, tylko nie wy.
Sweetie, co? Już ja wam pokażę.
Wy jesteście strasznie denerwujący. Zostawcie mnie. Czary mary, ślamazary.
Ślamazary. Bon appetit!
O ja. Jeszcze super boss. Który nie jest taki trudny wcale.
Czary mary, ślamazary.
Poszukam kogoś, kto nie ma ciasta. Chyba już
Taniec będzie mój.
mają.
Twitchy! A, bo jeszcze tu są ludzie.
Bon appetit!
I ostatni. Pyk. I pyk. Czary mary ślamazary.
Au, au, au! Nie ruszaj się, tancerzu!
Pyk. Oż ty. Oż ty, Twitchy! Uda mi się, uda mi się! Pyk.
SpongeBob, udało ci się! Moja impreza okazała się jednak sukcesem. A teraz chodźmy, może jeszcze zdążę na wyprzedaż w centrum handlowym.
Tak, wyprzedaż. Na pewno jeszcze tam jest. Zapewne. Użyję tylko magicznej różdżki, żeby nas stąd zabrać.
Ta muzyka jest okropna. Na szczęście teraz jest tu prawdziwy bar. Czas rozpocząć prawdziwą zabawę.
Rybia kość!
Ale już powoli chyba będziemy kończyć SpongeBob The Cosmic Shake. Bo jeszcze ostatnia nam planeta została. Jakby ostatni portal. O.
Najlepsza imprezka w życiu! Totalnie bym cię wyściskała, ale nie chcę, żebyś pękł. <laughs>
Tak, często to słyszę.
Ja nie jestem balonem. Mnie możesz wyściskać.
Oj, i zaraz będzie SpongeBob krzyczał.
Dobra, chyba sobie zasłużyłeś.
A! <laughs>
Udało się, Patryku! Wszyscy bezpiecznie wrócili do Bikini Dolnego. Teraz musimy jeszcze tylko znaleźć pod tłustym krabem, żeby mieć gdzie jutro iść do pracy.
Chciałbym już być w pracy. Ten dzień wolny jest strasznie męczący.
Tylko nie mów żadnym popularnym dzieciakom w szkole, że cię wyściskałam. Muszę teraz znaleźć tatę i upewnić się, że da radę zawieźć mnie do centrum handlowego. Sukienki księżniczek są na wyprzedaży. <laughs> Na razie!
O, król na zamku. O, szukam tego. Ukończ wszystkie misje główne w średniowiecznych polach siarki. A dobra, chyba rozumiem, o co chodzi, ale dobra, idziemy do Kuba Pomyj. Znaczy, po prostu krabem. Cyk.
Co się
Albo
dzieje?
szkoła żeglarska bardziej pasuje. Pyk. O! O kurczę.
A czy my już tego nie zrobiliśmy?
Mam nadzieję, że nie stanie mu się krzywda. Musimy przywrócić go do normalnego ślimaczego rozmiaru. Może pomoże mu coś z innego świata.
Na przykład jakaś magiczna mikstura.
Cóż, cały ten bałagan spowodowała magia, ale nie mikstury.
Dobrze, dobra. Mamy tutaj zadanie poboczne. Porozmawiać o magicznej miksturze, aby Gacusia, znaczy Wacusia zamienić w normalną postać.
Od razu lepiej.
My już tutaj idziemy. Cyk.
Mam już prawie całą słodziutką galaretę potrzebną do naprawienia waszej małej wpadki. Ale uważaj, kochanieńki. W następną podróż udacie się w miejsce, w którym zabawa i strach zlały się w jedno. Będziecie musieli wrócić do parku rozrywki zwanego Światem Rękawic.
Hurra!
Zobaczymy, czy będzie się z czego cieszyć. Twój kostium jest prawie gotowy. Jednak żebyś mógł wejść w nim do świata rękawic, potrzeba jeszcze jednego składnika. Oddechu rozdymki.
Może pani Puff wie, gdzie możemy znaleźć oddech rozdymki. W końcu jest nauczycielką.
Ta rękamycka może oznaczać tylko jedno.
Dlatego, że pani Puff jest też rozdymką. O, jest i znowu jesteśmy narwanym dzieckiem tu. A tu są jeszcze jakieś chyba stroje pirata i jakiś mniejszy jakby zwykły SpongeBob.
W końcu możesz witać się całą.
A właśnie, możemy tutaj się teleportować do szkoły żeglarskiej Pani Puff.
Pomocy!
Na pomoc! Ktoś nie będący SpongeBobem pomocy!
Spokojnie, pani Puff! Ściągniemy panią z powrotem na ziemię!
O! Może to pomoże. I kamień. Tylko mam jak tam się dostać. Pyk.
O, nie breja!
Dlaczego on powiedział o nie breja?
Przez tę lawę moje czoło roni łzy.
Kolejne meduzki.
Stary, to miasto naprawdę się zmieniło.
Przepraszam. 6. To jeszcze dwie meduzy. Jedna jest tam. A gdzie jest kamyczek tu? A jedna tam? Jak ja mam się tam dostać? O.
Nie, dziękuję!
Dlaczego muzyka się włączyła? A dobra, włączyłem ją, kiedy włączyłem menu pauzy.
Tam są! Cóż, muszę lecieć.
Stary, to miasto naprawdę się zmieniło.
No naprawdę. Dla mnie też się zmieniło.
Uuu, jeszcze więcej galaret! O nie!
O kurcze! To są misie. O ja.
Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć, Patryk.
Ale na szczęście mnie nie ugryzły te misie. A czemu one mnie nie gryzą? A dobra, teraz już gryzą.
Stary, to miasto naprawdę się zmieniło.
Nie powtarzaj się. A tu. Cyk. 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 Pyk i pyk.
Wow, to było fantastyczne, pani Puff. Może to pani powtórzyć, proszę?
Z całą pewnością nie.
O, proszę, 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 proszę. Ha? A?
Powodzenia, SpongeBob! Nie zepsuj tego!
Bez obaw, pani Puff. Wszystko pod kontrolą.
No, dobra. Teleportowaliśmy się.
Pani Puff musi mieć z tym kupę zabawy. <laughs> Mam rację, Patryku? Agent Gąbczasty wzywa najlepszego kumpla. Odbiór. Patryk!
Koniec gry.
Najpierw straciłem bikini dolne, a teraz najlepszego kumpla.
Przegrałeś.
Nie! Nie przegram, dopóki będę próbował. Znajdę Patryka i razem przywrócimy normalność w Bikini Dolnym.
A to już w kolejnym odcinku, więc do kolejnego odcinka, do zobaczenia i pa pa!